Cześć, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj jedziemy po nowy stary nabytek. A już wam mówię, że to nie będzie beczka jednak. Zmiana trochę planów. Zobaczycie, jak zajedziemy, bo się na pewno mi się wydaje, że się uda. No ale czy kupimy, czy jak, to się dopiero okaże. To wam wszystko opowiem, jak to będzie, wyjeżdżamy. Jak się uda, to już lawetę mamy załatwioną. Na lawetę. No i, no i przywieziemy, bo jest trzydzieści kilometrów stąd. Tylko jeszcze jedziemy po mojego kolegę, żeby było, że jako wiecie,
Jestem na wizji? R M F siedem trzy siedem siedem.
on się dobrze zna, więc coś nam podpowie więcej, a my sami to tam wiecie, jak to jest. No coś mi błąd tu wyskoczył, jak to w samochodach. No dobra. Widzimy się w... Widzimy się już tam, na miejscu. Widzimy.
Centralne smarowanie ma.
Przyjechaliśmy prasę oglądać, jesteśmy na miejscu, mogłem nagrać, to nagrywam i chyba tak na to wygląda, że chyba będzie wszystko dobrze, bo tutaj kolega mówi, że, że jest wszystko no okej, no ale zobaczymy, jak to będzie.
Tak, i jak on się zamyka? Zobaczcie, zobaczcie co powie, czy to jest jebnięte, czy sobie... E, chyba rurka jest jebnięta, ale to może to...
No bez wałka jest, bodaj bez, ale jakoś to chyba będzie. Mi się wydaje, światła ma wszystko, aby żeby działało.
Czerwone polej. Tak, tak, na te, te. Też o, podgał to brała tutaj jak ja.
Ja też podgięta. O, tak jak widzicie. No Mateusza brat mówi, że...
Dobra, wisi, wisi film.
Co?
Film nagrywasz?
Ja. A jak? Musi być na kanale. No widzicie, no stojała na dworzu. No ale może coś z tego będzie. Jeszcze.
No, a to tu. Do przodu tamten. Dobra.
Mało będę mówił, bo mówię, no co tu więcej, jak zawieziemy do domu, to wtedy coś więcej powiem. No koła jeszcze dobre, łańcuchy jeszcze dobre. Napinacze też. Wszystko.
Tak, ja wam tak powiem. Ja to kupiłem w dwa tysiące dziesiątym roku, nie? Od kuzynki. To miało iść na słowo do Mówię, dobra, to ja to wezmę. To tutaj y, to było kurwa ten, ale to pękało mi kurwa, nie, bo tu jeszcze powinna taka guma być, żeby wtedy, to wtedy by nie pękały śruby, nie?
Ja wiem, bo to powinno być takie, o tutaj. Tak, tak. Ślizg, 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 ślizg.
A tak to ten, ja to zespawałem, nic się nie działo, porobić co, po, co ten, ona chodziła mi do końca, na dole spadała łańcuchy, tamte, nie?
No dobra. Widzę, widzę, widzę.
Bo...
A one po
No dobra. Widzimy się później, jak ją będziemy ładać. Czy jednak nie, zobaczymy. Dobra, widzimy się do potem.
I podpałem, nie? A, ona jeszcze była nowsza.
I co?
Bo jeszcze kurwa miała na, na dwa poduszki. Nowsza jest od mojej.
Ja no przeje.
Ale od rzutnika też.
Którędy wylatują?
Tędy, tędy, tutaj. Od, yy, od, od osiemdziesięciu do stu sześćdziesięciu nawet.
To jakie ona duże robi?
O kurde.
Zaraz się
Włączy się, tak?
Tak, tutaj tego y, jedną się urwało i ja to y, nie no, zlikwidowałem ten, to, tylko trochę tam puka jak jest ten.
Jo, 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 poduszki. Zlikwidowałeś.
Odsuń się.
Tam to było to to poduszki nawet chyba trzy, na tym płocie to wszystko też wymieniałem.
Dawaj, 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 dawaj,
Co tak to chodzi?
nagrywaj się, też, kurwa. Ja nagrywam się, kurwa.
Dobrze chodzi?
Okej. Jo, dobra.
Uważaj, żebyś nie opuścił. <laughs> Bo by kurwa było. Szerokich takich kołów patrz, nie ma jak tamta, to wejdzie mu spokojnie.
Łańcuch jak łańcuch łańcuch wymieniałem, to ten górny łańcuch też wymieniłem, nie?
Jo, jo, jo. Dobrze, posmarowane. Dobra, było, okej. Suchy to je bardzo Czarek.
Jesteśmy jeszcze u niego, ładowacz oglądamy. Jesteś na sprzedaż za trójkę. No stoi tu trochę czasu, ale jeszcze, jeszcze by może komuś posłużył na pewno, jak tamtego, wszystko sprawne to. No, aby był ktoś zainteresowany, to trzy tysiące. Taki to jeszcze by, mówię, jeszcze odmalowałby go, jeszcze by coś tam z niego było. Czekamy na lawetę i tak, zaraz będzie chyba. No, no dobra. Takie mówię, krótkie wstawki wam powiem, pokażę, ale błoto, ale miarę jeszcze nie jest źle pogoda dzisiaj. O, tam przyczepa na sprzedanie samozbierająca. O, tu kosiarka.
Daj mi tam.
O, tak jak widać. Nie wiem, jakaś niemiecka. Na cztery bębny. Tu przyczepa, no dobra. Widzimy się. Już ładujemy prasę. Powoli wjeżdżać będzie. No. Wjeżdża pomału. Coś będzie więcej opowiadane, jak już będziemy na miejscu. Jak będziemy ściągać też, to coś więcej o niej powiem. No zobaczymy, oby żeby dobry był zakup trafiony. No ale wszystko no się okaże. trzydzieści kilometrów stąd też, nie tak daleko. My trochę za daleko pojechaliśmy, trochę skrótem. No już jest prawie na tym. No, ale to mówię, no u nas będzie chodziła na siedmiu, mam nadzieję, że będzie. Dalej zobaczymy. Na wiosnę się okaże, jak ona chodzić będzie. Na pewno będą z tego nagrania, filmy. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodoba. Widzimy się u mnie już, a będziemy ściągać. My już żeśmy dojechali do domu, będziemy ją ściągać turem. Jakoś zobaczymy, jak to będzie. No i tam to ma ramkę, a tutaj starszy tur, to wiadomo, no ale...
Ty pójdzie, będzie na, na środku zapinać, I na środku. Łańcuszka kawałek już.
Jak? Prasa?
Wiadomo.
Ładne, żeby prasowała. Zobaczył na wiosnę.
A, a tam wam grał?
Ja włączał radio, mówi, że ładnie chodzi.
Po co tak długo?
Ba no, czekali na, na tego, na lawetę. No dobra. Coś dalej nagram, a będziemy śmigać już. Widzimy się później. No i zjeżdżamy. Jak widzicie, prasa już jest w stodole, zagarażowana. Do wiosny będzie stoi, trzeba parę rzeczy porobić. Opowiem wam, jaki to model i w ogóle jak już z tych trzech nabytków, bo one u nas zostają. Zobaczymy. Miejmy nadzieję, że prasa będzie chodzić. Będzie wszystko dobrze. No dobra, to widzimy się w jakimś na pewno odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się w dalszych odcinkach. Pa, pa!